Witajcie moi mili z tej strony Huntterr i ruszamy sobie dalej z kolejnym odcineczkiem gry The Outer Worlds. I to, o jest, karta identyfikacyjna. No i to, i to tyle. I możemy sobie ruszać. Wchodzimy. Musimy uważać, bo mamy jak zwykle ten cholerny czas, który mi się bardzo nie podoba. Kontynuuj, wymiana wiadomości, kontynuuj, automatyczna transkrypcja dźwięku. Dobra, wychodzimy. Nie podoba mi się to ze względu takiego, że to się szybko kończy.
Got a promotion coming. Hmm?
Się bardzo szybko kończy. A ja bym chciał, żeby to się przestało. Fuck. Zawsze tak jest. Wymiana wiadomości.
Dang, that's impressive.
Kurczę, przydałaby się jakaś zdolność, która by wydłużała to. Bo na obecną chwilę jest to słabe.
Impressive as always.
Tym bardziej, że ten robot gdzieś tutaj lota.
Sure.
O. Mamy to.
I am en route, Captain.
O, tutaj już nie muszę. Tu jest winda. Super! Dobra, mniejsza z tym na razie. Jesteśmy tutaj. Kontynuuj, stan. Aktualna liczba kapsuł dziewięć dziewięć dziewięć.
You all right, Captain? I mean, seeing this place again?
Nie wiem, wygląda tragicznie. Znaczy fajnie, <laughs> znaczy się trochę zmrożenie. Ale damy radę. Um, wymiana wiadomości, automatyczna transkrypcja dźwięku, ręczny wpis. Automatyczna transkrypcja, ręczny wpis, dobra. Karta magnetyczna do mostka. O ty fuckensteinen.
Czy mogę wyłączyć? Nie, nie mogę. Dobra. Yy, rejestry, automatyczna transkrypcja. Tu również to samo. I robimy poprowadź łączność przez zawodnego.
Can you hear me, Captain? I have successfully integrated myself into the Hope's comm systems and am attempting to establish contact with the Hope's more primitive processor now. Would you like me to play a mood-suitable music selection while you travel to the bridge? Oh, sorry. File not found.
O, super, dobra. Spadamy, spadamy, spadamy.
I see you've located the stasis chambers. Which pod were you slumbering in for so long, Captain? The missing one, I take it?
Nie, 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 nie tęsknię za nimi. O fuck, tam coś się wydarzyło. Tam jest Redis. O fuck. Ale tu się coś działo. Dobra, trzeba zapisać w tym miejscu. Idziemy na mostek nadziei.
That's the Hope's computer up ahead. I'll admit, I am curious to wake him.
Rejestry. Jakby ktoś chciał. Wróć, stan, kontynuuj, łączność. Podłącz A D.
Greetings, Captain. I am speaking to you through the Hope's computer system.
Eee, czekaj, zanim się na to Ada, powiedz mi, czy naprawdę postępuję słusznie.
Probably not, but don't let that stop you. Hmm. I... Searching. Please stand by. Ah, found one. It will go great, Captain.
O, super.
Are you sure? That is extremely dangerous. Skipping the Hope will void the warning and also potentially kill an entire planet.
Przeskocz na Terę dwa.
Jump-starting the skip drive.
Wykonać.
Well, it's been a good life.
O.
Doing it. I mean, affirmative. Skipping the Hope.
A D A, does your captain seriously intend to do a micro jump in system with engines that haven't been powered in seventy years, on a derelict?
That is what my captain intended.
But that is a gross misuse of the skip drive. The Zero Point Drives Corp and I will not be held responsible for any damage.
Yes, I...
You should not be doing this.
Thank you, Hope. It looks like all systems are go. Captain, I would advise...
I?
Był napis, że mamy wrócić do Phylisa, więc przeżyliśmy na pewno. I polecimy całym statkiem, czy tylko jakąś częścią jego? Ale chyba całym. Ta, całym. No wygląda to bynajmniej fajnie. Nie da się ukryć. Uuu, to jeszcze bardziej poleci. Myślałem, że to będzie tak powoli się tam pełznąć. Wow. To było dobre. Oj, chyba w coś uderzymy. A nie, bezproblemowo.
Oh, good. We are still alive and have successfully skipped into Terra two's orbit. I reported as much to Phineas Wells, but he has not responded. Perhaps you should check in on him.
Oh, oh. I feel like I've been turned inside out. Let's not do that again.
Boję się, że możemy zaraz być skazani na walkę z nimi. Chociaż postaram się to zrobić.
These were the private quarters of the Hope's former crew. Shall we hold a moment of silence for the dearly departed? No? That's odd, because my programming would indicate that when forced to confront the idea of self-death, organics prefer... Oh, I see. Yes, never mind.
I, I don't know if we should be in here, Captain. It should be private, shouldn't it?
Niech i będzie e, prywatne, ale ja muszę się stąd jakoś wydostać, moja droga Parvati. A nie widzę e, żadnego tutaj ułatwienia, by tego dokonać.
Yes, I'll step lively.
Może to być trudne. Ups. Kurczę, jak to zrobić? On się przemieścił. No najprościej byłoby ich wszystkich pozabijać. Nie ukrywam. Ja teraz tu wrócił.
Huh. Teraz poszedł. Ale ten, ten teraz idzie. Nie, nie, no to, to, to będzie skomplikowane. Jak zaraz tego nie wykombinuję, to po prostu na pałę tam polecę. I tyle. Dobra, zobaczymy. Ostatni raz. Chyba, że to jakieś przejście tajemne. Kurde, nic nie widzę.
What?
Dobra. Spadamy. Było nawet prostsze niż mi się wydawało. Eee, teraz pójdziemy w prawo i zobaczymy, co, co, co za tymi paszczurami jest. Za nimi.
Fine hit, Captain!
No, strzelajcie.
Leave them to me! That one's done for.
No i mega. Posprzątane. W laboratorium im chodzi bardziej o to, że... O właśnie, cofnąć się w to miejsce. A ja sobie zobaczę, co jest tutaj.
Should we assign Sam for a cleanup?
A wyślij, jak chcesz.
Oh, oh gosh. I'm gonna be sick.
Dobra, nie przesadzaj. Trochę strasznie to tutaj jest, ale bez przesady. Miotacz ognia. W sumie Parvati? Ja bym ci dał miotacz ognia? Co ty na to? Dobry miotacz ognia? O kurczę. Miotacz ognia. Dużo obrażeń. Parvati? Trzymaj miotacz ognia. Hm. Nie musisz dziękować. My tu tylko po miotacz ognia przyszli, tak? Nie, to jest jakaś skrzynka. Dobra, nic tu więcej raczej nie mam, poza informacjami jakimiś a, i skrzynkami. Strzelba taktyczna trójeczka. Dobra, to w takim razie to jest wszystko. A tu? Dobra, i możemy się udać do Philisa teraz. Ops, zgubiłem. Z, zgubiłem.
Okej. Jeszcze raz. Tu. I tu. Okej.
Oh, I never felt anything like that. I'm gonna need a minute.
Okej. Zobaczmy, czy my ten miotacz ognia mogę jej ulepszyć. Eee, jest, mogę. Dwie części. Obrażenia przy trafieniu krytycznym, zawsze na propsie. I pewno mogę jej tylko dać, o, albo prąd, obfitość magazynku, albo plazma. Hmm. Dajmy jej obrażenia na sekundę zwiększone i to wszystko. Eee, ciekawe, co się stało z Philisem. Mam nadzieję, że go nie dopadła rada, rada, bo to może się dla mnie źle skończyć, jak go rada dopadła. Jeszcze nie z tej strony poszedłem. A tu co jest? O, tam chyba badziewia. Więc mam nadzieję, że jest wszystko z nim w porządku. Kurczę, nie ten klawisz. Jak nie, no to trudno. Przeżyjemy, popłaczemy. A tu coś jeszcze jest. Król skoków? Dobrze widziałem? Kurczę, powiem wam tak szczerze, że jakbym miał na przykład grać jeszcze raz w tą grę, to raczej bym odpuścił broń palną i poszedłbym w broń ręczną. I skradanie. Dlaczego? No tyle akcji, możliwości tutaj jest skradanych, że, że to głupio byłoby nie wykorzystać. I ogólnie walka wręcz jest chyba mocniejsza od dystansowej w tej grze. Tak mi się przynajmniej wydaje, patrząc na to, co tu się wyrabia.
Captain. Captain, I shall now play the transmission.
The board is here. They've found me somehow. They're about to blast my... I can't stop them from getting me, and there isn't enough time to explain everything. But there's something...
Nie może zginiesz.
The board, all their lackeys, they're all a bunch of swine! Do you hear me? They're fuck... You fucking pigs! I'll take you all out with me! I'll never...
It would seem the recording captured some rather dire events. I presume you'll want to dock at the... How can I be... May luck be with you. Of course.
Nie mówcie, że go mi zabrali.
We have successfully arrived
No bez jaj, ja tu tak dla niego walczyłem.
and we are still in one piece.
Robiłem wszystko, żeby go nie wykryli, a on tu sobie po prostu umarł, tak? No nie róbcie mi tego, no moi drodzy, nie róbcie mi tego. Nie widzę tutaj nikogo. O shit.
All right.
Frajerzy.
May you find peace in death.
Max, pokaż im, jak to się robi. Okej. Dużo nie musieli pokazywać. Zobaczę wojskowe oficjalne wezwania zgodnie z oficjalnym protokołem aresztowania pytana. Uwaga, nie dokument stanowi jeden egzemplarz, jaki przekazujemy na tym. Kurczę, dopadli mi go. Niedobrze. Philips, powiedz mi jedno, z tej cholery, byłeś taki mądry człowiek, nie mogłeś sobie jakichś tutaj robotów wynaleźć albo coś w ten deseń? A, balistyka Armidy, zwykle. Działo wstrząsowe, coś słabego. No, że ja nie pomyślałem o tym, żeby yy, żeby, żeby go wysadzić. Znaczy te drzwi. No dobra, mniejsza z tym. Jesteśmy w końcu u niego. Ale czy on nie żyje? To jest pytanie. Czy on nie żyje, czy go tylko pojmali? Jak go pojmali, będzie trzeba go odzyskać. Ech, hakowanie, pominięcie. Muszę znaleźć hasło. No dobra, no to szukamy. Jest. A tam co jest? Zapiszmy sobie, żeby się nie wpakować w coś. Aha, tutaj jest jego stanowisko pracy. Znaczy jego lokum bardziej. Nawet kibelek miał, no to nie mógł chłopak narzekać. Miał wszystko, co mu było niezbędne do przeżycia.
Nicely done.
Szkodnik. O, nic takiego specjalnego. O, tu coś jest. Phinitto. Strzelba pewnie. Oczywiście, że strzelba. Nie, broń długa.
Dobra. Do kolekcji. Uzbiera yy, ten. Ok, no to wchodzimy do terminala. Wprowadź hasło. Jeśli to czyta, jeśli czytasz ten komunikat, to wiedz, że ja, Phyllis W W, zostałem podstępnie porwany i prościej uwięziony przez zdradliwe, tchórzliwe kierownictwo Arkadii w twierdzy więziennej w Tartarze. Jeśli nie wykonano na mnie jeszcze egzekucji na podstawie zarzutu, mam nadzieję, że osoba czytająca ten komunikat zdoła do, dokończyć moją pracę lub mnie uratować. Najlepiej to drugie. Niniejszy komunikat stanowi mój testament. Niechaj moje ciało i mienie pochłoną lodowe czeluści eteru. Jeśli nazywasz się Huntterr, to przygotowałem dla ciebie pakiet kryzysowy zlokalizowany za ukrytym panelem. Odblokuj go na moim terminalu i niezwłocznie zabierz jego zawartość. Notatki muszą... Notatka. Muszą usunąć wpisy z pamięci terminalu, nigdy nie wiadomo, kto, na kto nie trafi. Pierwsza. Dobra, nie chcę się tego czytać. Długie. Ostatni wpis. Otwórz panel. Zakończ. Gdzie on tu się otwarł? Klucz nawigacyjny do Tartara. Mamy klucz. Mogę teraz iść na Tartar, który jest chyba miejscem rady, tak mi się wydaje. Sądząc... Yy, yy, wydaje mi się właśnie, że będzie zrządzony przez Radę, bo, bo, bo w sumie czemu nie? No, zesłali go gdzieś, gdzie, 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 gdzie kurczę... Najpierw skontaktowali się ze mną, a potem go zesłali na Tartar. No to raczej byłoby głupie, jakby tam bandyci albo inni panowali, więc stawiam, że to będzie Rada, w stu procentach Rada. I chyba też tam niestety musimy się...
Captain, as it appears we may soon be embarking for a... I believe the crew would like to speak with you to...
Aha, dobra. O, wszyscy.
So, Phineas got himself taken to Tartar.
Breaking Phineas Welles out of a maximum security penitentiary. I can't think of a
To extract the scientist, you will need to infiltrate the labyrinth. But that course of action...
Nie możemy porzucić Phylisa, musimy go uwolnić, jeśli chcemy mieć choć cień nadziei na uratowanie kolonii.
I am programmed to warn you whenever you exhibit inclinations toward risky behavior.
Getting in is the simple part. It's getting out of...
Let's just do it. Kick down some doors, grab Doc Welles, and cut a path out. We don't need a plan.
If you really mean to do this, you should see to your final affairs and close out any unfinished business. Once you sneak into Tartarus, you may...
Mm, załogo, co o tym wszystkim myślicie?
The craziest plan, and I mean that as a compliment.
You didn't hire me to think, and I ain't about to start now. You're my boss.
I think it's insane, but maybe the colony needs it.
I know it's dangerous, and I won't lie and say I'm not scared out of my wits.
You're asking for more than bravery from us, Captain. But there are worse.
Let Sam get the grime out. It's what our units do best.
The entire plan is a terrible idea, but I admire your bravado, Captain. Which
No dobra, idziemy.
If we don't make it, at least it'll be a great story.
Got my trusty tossball stick, got my ass-kicking boots. I'm ready, boss.
No jak zwykle pozytywny. Krótko i na temat.
Count on us, Captain. We're crew. For real crew.
Never thought I'd volunteer to break into a prison. Seems like your tendency towards...
Command not recognized.
O, sam jak zwykle. Wow, wiecie co mi to śmierdzi? Śmierdzi mi to, moi drodzy, ostatnią misją. Dlaczego? Gra przeważnie mówi właśnie o sytuacjach niedokończonych w momencie, kiedy mamy zrobić coś, coś, co nie będziemy mogli wrócić, ale to dla mnie dziwne, na przykład Hefajstosa mam nieodblokowanego, Tyfona, Eury, Eurydyna. No dobra, chodźmy na ten Tartar. Zobaczcie, zamierzasz przeprowadzić atak na labirynt Tartar, który decyduje o losie kolonii Arkadia. Jeśli chcesz zrobić coś jeszcze przed wejściem do więzienia, zajmij się tym teraz. Zanim przekroczysz granicę, za której nie ma powrotu. I dlatego właśnie mówię yy, o tym, że chyba to będzie koniec gry. Ale to by było dziwne, ale dobra.
I am pleased to inform you that we have arrived at the labyrinth. Please be advised that please be advised that electrical storms on the surface of Tartarus. Resident count is as follows: three thousand seventy-one. Resident deaths. The interior can be chilly. Take a. I would also ask that you leave your captain's I D with me.
Aha.
In the event that you do not, I can make the assurance that I will not leave with another captain unless you do not return. Oh, speak of the devil. Captain, I am receiving.
Attention, unauthorized spacecraft. This is a maximum security installation. Your presence here is an explicit... You are hereby confined to your docking platform until a ticket detailing your crimes has been filed and notarized, at which point...
Mm.
U D L does appreciate. As a show of our deepest gratitude, we will make your execution.
O ja pierdzielę.
Protocol is important. The sentencing of one Tartarus Docking Authority. Wait, is that from the Groundbreaker? What the? Pay no mind.
Transmission ter- How can I...
Nic.
See you soon, Captain.
Dobra, moi drodzy. Kolejny odcinek to będzie Tartar. W tym to już wszystko. Dzięki wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. I oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się. Hej.